Tak sobie pomyślałem, skoro już tutaj jestem w tym Gdańsku, no to nagram sobie też jakiś filmik, żeby mieć pamiątkę, że jak mnie kiedyś pamięć zawiedzie, żeby mógł sobie włączyć filmik na YouTube, jak już będę miał demencję zaawansowaną. <laughs> Fajne łódeczki tutaj stoją, ale gdzieś widziałem takie miejsce jeszcze, gdzie były takie naprawdę konkretne jachty. Może tam jeszcze dojdziemy. Pamiętajcie o łapeczkach, o komentarzach. Reklam nie przewijamy. Subiki dajemy, Nygusa <laughs> obserwujemy. Tutaj jakiś obcokrajowiec na rowerze mi pokazał łapeczkę w górę. Na poprzednim filmiku widzieliście też jakiś rowerzysta mnie pozdrawiał. Nie wiem, czy zna mój kanał, czy widział, że nagrywam. Pozdrawiam swoich widzów i tak dalej. Wyłapał, <laughs> o co chodzi. No fajnie. Jest klimatycznie, muszę wam powiedzieć. No ja lubię takie miejsca, te porty, te kanały, starówki jakieś. No w Poznaniu tego nie było. W Krakowie jeszcze tak jest w miarę fajnie. No tam przy Wiśle. Ale ja naprawdę lubię, słuchajcie, takie właśnie miejscóweczki. No i tutaj na ryby też chodzą. O, nawet tam chłopaki spinningują. Zaraz ich zapytamy tutaj, czy biorą, czy nie biorą. Co oni tutaj łowią. Heh, czy czasami coś wyciągną, czy kompletnie nic. No tutaj ludzie naprawdę, muszę wam powiedzieć, dziwnie się na mnie patrzą, że idę sobie z kamerką i nagrywam. No. Kiedy ci ludzie zaczną być cywilizowani? Z telefonem możesz, z kamerką nie możesz. Kapelony. Zaraz ich zapytamy. Siema chłopaki, bierze coś? Okonie? Duże czy małe? dwadzieścia pięć. To chyba wymiarowy, nie? Do zjedzenia. To połamania kija. No. Słuchajcie, przed chwileczką przechodziłem też koło placu zabaw. I takie małe dziewczynki na... Jak one się nazywają? Hulajnogi. Znów chciałem powiedzieć deskorolki. No i przejeżdżają mi tutaj pod nogami, mówię, uwaga. Jeszcze osa mnie za chwileczkę upierdzieli, bo się na mnie uwzięła. Mówię, uwaga, bo mnie rozjedziecie.
A taka jedna mała mówi cześć i się patrzy na mnie, nie? Się uśmiecha. A ja przeszedłem dalej i jej nie odpowiedziałem cześć, tylko ją obserwuję, jak ona zareaguje. Ona do tych dwóch pozostałych: widziałyście? Cześć mi nie odpowiedział. <laughs> Słuchajcie, specjalnie się odwróciłem i tak głośno jej powiedziałem cześć. O, jakie były zadowolone, a zwłaszcza ta jedna zawiedziona, że jej nie odpowiedziałem, jak ona się cieszyła. Widzicie, są jeszcze dzieciaczki, jest nadzieja, że kolejna edycja naszej młodzieży może będzie bardziej rozmowna, bardziej jakaś taka kontaktowa, grzeczniejsza, milsza, będą wiedzieli, co to znaczy dziękuję, proszę, do widzenia, dzień dobry, nie ma sprawy, i tak dalej, i tak dalej. Bo w tej chwili to jest, słuchajcie, katastrofa, jak zaobserwowałem przy kasie. Ta młodzież podchodzi, telefonem zapłacę. Ani dziękuję, ani pocałuj mnie w dupę, ani do widzenia, ani dzień dobry. Telefonem zapłacę i tyle potrafi powiedzieć. Zabierze zakupy, jeszcze tak się zachowa, jakby był, nie wiem, pogniewany za to, że musiał kupić albo zapłacić, albo że został obsłużony. Nie wiem. Naprawdę powiem wam, że troszkę jestem zdruzgotany, jak to obserwuję. Tutaj fajna taka chatka z cegieł, z kominem. Tutaj nie wiem, chyba jakaś knajpa się szykuje. A tutaj, aha, jak się jest na górze, można pewnie zobaczyć panoramę starówki. Ale tu śmierdzi czymś. Fuj. Gdzie ja idę? Chyba nie w tym kierunku idę. No dobra, ale tu jest kanał. Jak zawsze ciągnie mnie do wody. <laughs> No, tak już mam, że bardziej zawsze ciągło mnie. Powiem wam, cały czas słyszę za oknem też mewy, jak się drą. Ale bardziej wolę te mewy, jak się drą, niż jak otworzę u siebie na chacie okna. I mam przedszkole naprzeciwko, jak wiecie, i bardziej wolę te mewy od darcia dzieciaków. Chociaż darcie dzieciaków jest znośniejsze niż ten głośnik, które który wystawiają panie przedszkolanki i włączają muzę na fulmi <laughs> o godzinie dziewiątej rano. Tak napierdzielają, że dzieciaków nie słychać. Muzyka zagłusza dzieci. Chyba dlatego tą muzykę, słuchajcie, włączają, żeby dzieciaków nie słyszały tak głośno. No ja nic wtedy na chacie nie słyszę, swoich myśli nie słyszę, nic kompletnie, słuchajcie, nie słyszę. Telefon jak zadzwoni, nie słyszę. Lody, boble. Nie wiem, co to są boble. Gdzie ja idę teraz? Tam już byłem. Aha, tam jest ten most zwodzony. No dobra, idziemy. Wszyscy dziwnie patrzą, jak z kamerą idziesz, ale spoko luzik. Nie przejmujemy się. Nikogo nie nagrywam przecież specjalnie. O, most opuścili. Bardzo dobrze, zaraz przejdziemy mostem na drugą stronę, bo chciałem się tam he, przedostać. O, siedzą sobie ludzie w ogródkach. Ostatnio ze swoim znajomym, jak żeśmy wyskoczyli tutaj na starówkę, poszliśmy na koniec coś zjeść. No i nie było miejsc przy stolikach. Dosiadły się do nas dwie takie Niemki. Heh, po sześćdziesiąt lat gdzieś. No, żeśmy sobie z nimi z godzinę pogadali z moim znajomym, bo on też zna niemiecki. W ogóle poznaliśmy się kiedyś w szkolnej ławce w Niemczech. No, trzydzieści pięć lat temu. No i do dziś mamy ze sobą kontakt. On akurat mieszka w Gdańsku. No. Jakie widoki? Klimatycznie. No. Ale powiem wam, dużo się tutaj pozmieniało od ostatniego razu, jak tutaj byłem. No, sporo się tutaj zmieniło, przebudowało, rozbudowało. Tego mostu przykładowo w ogóle nie było wtedy. No, wszyscy foteczki na Instagramach, roleczki, TikToki i inne, słuchajcie. A jak widzą kamerkę, to uciekają jak diabeł od święconej wody, bo kamerkę zobaczyli, żeby ktoś ich nie zobaczył. No. Ale co pięć minut fotka, gdzie jestem, co robię i w ogóle. Takie społeczeństwo powalone. No. No dobra.
Zobaczymy, co by tutaj, może coś smacznego się uda zjeść. Kończę póki co to nagrywanie. Kolejny spacerek. Może uda się nagrać jeszcze jakiś etap tam koło Neptuna, jak dotrę. Kościół Mariacki? Mariacki, chyba tak się nazywa, nie? No, fajnie. Turystek pełno. Nie powiem, że do wyboru i do koloru, chociaż kolorowi też się trafiają, ale w Niemczech to to jest, słuchajcie, normalka. O, lody, palce lizać. Mniam. Pozdrawiam.